Z pamiętnika kabiniary w kabinie, czyli jak wygląda statek. Wychodząc z naszej kabiny bardzo blisko mamy spa i siłownię, więc mamy motywację do codziennych treningów. Na statku znajdziemy również 4 baseny, jacuzzi, park wodny. Baseny są otwarte i kryte. Na samej górze statku znajduje się skywalk, więc możecie z niego podziwiać widoki. To jest taki punkt widokowy. Osoby aktywne na pewno nie będą się tutaj nudzić. Jest tutaj na przykład boisko do siatkówki. Z samej góry statku widoki są cudowne, ale idąc dalej mamy tutaj kasyno, salonik gier. W ogóle statek wieczorami tętni życiem. Jest muzyka na żywo, różnego rodzaju koncerty, tańce. Możecie pograć w bingo. Wczoraj nawet pani wygrała 3000 euro i aż 19 barów i 11 restauracji. Ja byłam aż zaskoczona tymi liczbami. Pyszne jedzenie i owoców morza najadłam się tutaj chyba najwięcej ze wszystkich podróży, które odbyłam. A jakby komuś zabrakło stroju kąpielowego, zegarka czy jakiegoś ciucha, to są tu też sklepy bezcłowe, więc mają bardzo fajne ceny i możecie sobie coś kupić.
A najfajniejsze jest to, że codziennie budzicie się z innym widokiem za oknem. Wiecie o tym, że są takie rejsy dookoła świata, gdzie spędzacie na statku kilka miesięcy? Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o takiej formie podróżowania i czy kiedyś myśleliście o takim rejsie.